No, to taka kopia trochę gorsza kardynała Richelieu.
Paweł Wieczorkiewicz,
Była to kopia i trochę w gorszym mimo wszystko wydaniu pod każdym względem.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
Jules Mazarin, właściwie Giulio Mazarini, kardynał, polityk francuski pochodzenia włoskiego. Przyjął stanowisko pierwszego ministra króla Ludwika trzynastego. Dążył do umocnienia absolutnej władzy panującego i zapewnienie Francji przewagi w Europie kosztem zmniejszenia roli Habsburgów.
No, to taka kopia trochę gorsza kardynała Richelieu. Mówiliśmy tak dobrze i tak ciepło o wielkim kardynale, że trudno też źle mówić o Mazarini. Jego obraz mamy spaczony, tak jak i Richelieu, przez powieści Dumas.
Dumas. Z tym, że rzeczywiście była to kopia i trochę w gorszym mimo wszystko wydaniu pod każdym względem. Był to zręczny statysta, jak podówczas mówiono o politykach, ale nie ten kaliber człowieka, ani intelektualnie, ani chyba w sumie politycznie, ani jeśli chodzi o odwagę osobistą, bo była to postać dość tchórzliwa jednak, o czym świadczy jego zachowanie w czasie Frondy. Chociażby, ale nie tylko. No cóż, no, epoka zaczynała się już zmieniać troszeczkę. Już nie można było, zresztą trudno było dorównać wielkiemu Richelieu. A on znalazł się w tej trudnej pozycji, że musiał mu tu starać się dorównać.
Musiał mu, musiał mu dorównać bodajże w trudniejszej sytuacji, bo właśnie miał ową frondę. Wszystkie żale, które nagromadziły się wobec Richelieu, spłynęły na głowę Mazariniego.
No inna rzecz, że chytrze tę frondę w końcu rozegrał, wymanewrował wszystkich i wyszedł w ostatecznym rozrachunku jako, no, jako zwycięzca wręcz, tak, jako zbawca Francji.
Bronną ręką. Zbawca, zbawca Francji wręcz. No ale trzeba powiedzieć, że jest jeszcze jeden element, na który dyskretnie zwraca uwagę Dumas. Historycy tutaj nie mają co do tego raczej wątpliwości. Nie wiemy, czy Richelieu marzył o tym, czy nie marzył, żeby zastępować króla w łożnicy Anny Austriackiej i jemu się to udało.
No, a on na pewno. Tak, to tak, to rzeczywiście. I nie tylko zresztą królowej, z tego co o nim wiadomo. On tak, renesansowy książę kościoła.
Tak, to był taki renesansowy książę Kościoła.
Piękny i bestia.